Siemanko, tutaj FRODOnap, a to jest mój drugi odcinek moje ulubione loadouty w Team Fortress 2. Dzisiaj czas na Soldiera, czyli drugą klasę z wszystkich 9, a mój ulubiony set jest następujący. Wyrzutnia rakiet świąteczna lub nie, rezerwista, no i trzecia rzędna broń melee, czyli plan ucieczki, w tym wypadku akurat klasyk. No i zaraz będę się wypowiadał, co najbardziej lubię w tym secie i tak dalej. O kurczę, skaucik mi bąka walnął. O, ucieknijmy sobie kawałek. Okej, dobra, to zacznijmy może od broni melee, którą właśnie mam teraz zdobytą i widzicie, że bardzo szybko biegam. No i to jest właśnie to, co tak naprawdę bardzo w niej lubię. Jeśli mamy bardzo mało życia i wycofujemy się z akcji, bierzemy ją sobie w rękę, no i bardzo szybko uciekamy do naszej apteczki. Oj, widzę, że tutaj nas ładnie cisnął. Uciekamy do apteczki i się leczymy lub po prostu szybciej podbiegamy do medyka. Niestety ona blokuje nam możliwość leczenia przez medyka, ale w sumie jedno by wykluczało drugie, bo im mniej życia mamy, tym po prostu szybciej biegamy, a jak by medyk nas leczył, to byśmy coraz wolniej biegali. Okej, teraz broń drugorzędna, rezerwista. Ta broń sama nie robi jakiegoś większego wrażenia, ale przy użyciu naszej wyrzutni rakiet, kiedy podbijemy przeciwnika strzelając mu w nogi, o, tak jak to przed chwilą widzieliście, tutaj Pyro miał może za mało trochę życia. Po podbiciu przeciwnika strzelając mu w nogi, on wylatuje w górę, w tym momencie zmieniamy na rezerwistę i go dobijamy w powietrzu. I w tym momencie on dostaje obrażenia krytyczne, jeśli dobrze pamiętam. Mini, mini krytyczne, przepraszam. Oj, no i skaucik mnie ładnie zdjął tutaj. Tak więc połączenie to jest bardzo dobre. I to chyba tak naprawdę wszystko. Nie lubię w tym tylko tego, że ma tylko 3 strzały, bo czasem to trochę brakuje, ale to już nieistotne. I trzecia rzecz to jest wyrzutnia rakiet. W niej tak naprawdę nie ma co lubić, bo jest podstawowa. No ale co? Fajne jest to, że ma jakieś obrażenia dość spore. No w sumie to nie wina, to nie zaleta wyrzutni rakiet, tylko solda. Widzę, że tutaj pułapkę zrobili mu. <laughs> Ale właśnie ta wyrzutnia dość nieźle bije. Poza tym dzięki niej możemy robić rocket jumpy. Oj, teraz mi świetny wyszedł rocket jump. Tutaj gdzieś spaja mamy. Okej. Możemy robić rocket jumpy, ale to nie zaleta wyrzutni, tylko już całego solda. No i co? Bije obrażenia, amunicji ma 4, czyli podstawowa ilość. O, i to jest to, o czym mówiłem. Teraz, no akurat kryt nie wszedł mi, ale wiecie, o co chodziło. Podbiliśmy przeciwnika.
O kurczę, pyro, niezła kontra na Solda, bo może odbijać nasze pociski. Ten miał akurat backburnera, więc nie mógł nam nic większego zrobić, bo szkoda mu było amunicji. I co? I pogramy sobie teraz 10 minut, tak jak to w tej serii, tym secikiem. Oczywiście w komentarzach piszcie swoją serię. A, i jeszcze coś. W poprzednim odcinku mówiłem, że kolejne gameplaye będą z kimś. No i ogólnie powinny być z kimś, ale tutaj moje kolejne wytłumaczenie. Ten odcinek jeszcze nie jest z kimś z tego powodu, że wiecie, jak to jest w wakacje, tak jak już to mówiłem zresztą w jednym odcinku, że się gdzieś wyjeżdża. O Jezu, mam 1 HP. I po prostu teraz akurat właśnie w momencie po nagraniu będę wyjeżdżał, więc mam tak naprawdę tylko czas, żeby to nagrać, czyli 10-15 minut. Włączyć renderowanie i tak naprawdę wychodzę z domu i spróbuję to wstawić jakoś przed 20. I właśnie z tego powodu, że miałem mało czasu, już nawet nie próbowałem organizować tutaj nikogo, żeby z nim nagrywać. Tak więc jeśli wam się to nie podoba, to przepraszam was. Dobra, a, pyro, niestety nie trafiłem go. Dobra, ten demoman, ja go kojarzę, on tutaj dużo biega coś u nas. O, dobrze, że podskoczył, to sobie sam utrudnił życie. Okej, nie trafił we mnie, abym miał trochę słabo. Okej, widzę, że tutaj przyszło jeden, nie, jeden widz przyszedł, a to i tak dość nieźle. Może potem go poproszę, żeby medyka wziął, ale widzę, że ma enga, teraz to nie będę mu przeszkadzał. O kurczę. A właśnie, a propos jeszcze konkursu. Widziałem, że już napisaliście ponad 15 tysięcy komentarzy, takie wow, jak zobaczyłem to. Nie spodziewałem się, że aż tak dużo osób będzie, które będą chciały to wygrać. Ja się tam cieszę. Fajnie, bo były osoby, które napisały po 100 komentarzy, było kilka takich. Była osoba, nawet kilka pewnie, które napisały jeden komentarz. Jakby wygrała taka osoba, to będę naprawdę zaskoczony. Wow, ktoś znalazł najemnik. <laughs> Widać, że początkujący serwer. No akurat dla mnie. Ja jestem amatorem, nie mam jakiejś swojej, nie mam jakiegoś większego skilla. Zresztą Soldier jest moją ulubioną klasą, ale to absolutnie nie znaczy, że jestem w niej najlepszy. O czym ja tam mówiłem? Aha, że były osoby, które napisały tylko jeden komentarz. Jeśli taka osoba wygra, to będę zaskoczony. Zresztą program, którym będę sprawdzał, będzie pokazywał, ile osób, znaczy, która osoba napisała ile komentarzy, ile dostała lajków w tym komentarzu i ile dostała dislike'ów. Tak więc kilka osób z Was może znać ten program, jeśli robiło jakieś losowania kiedyś. Bardzo jest fajny i nie crashuje w ogóle tak, jak ostatnio robiłem na losuj YouTube. Ten jest o wiele lepszy. Okej, statystyki mam dodatnie, aczkolwiek słabe i tak i tak. Ale fajnie, coś tak widzę, że 11 na 11 osób, a taka coś cisza na serwerze. Dziwne to. Okej.
Ajejej, mało mu zostało na pewno życia. Aj, kurczę, ten kryt nie wszedł. Oj, teraz musimy uciec. O, i to jest to, co lubię bardzo w żołnierzu jeszcze, że nawet jeśli nie widzimy przeciwnika, zresztą podobnie jak w Demomanie, który będzie za dwa odcinki, znaczy za jeden odcinek w sumie, możemy strzelić sobie na przykład tutaj za róg i zranić przeciwnika, który już się może bardziej nas przestraszy, już nie będzie za nami biegł. Okej, spróbuję w tym odcinku zabić każdego. Kurczę. Spróbuję zabić każdego, znaczy nie każdego, tylko z każdej broni, żeby wam pokazać. Ogólnie ta plan ucieczki ma zwykłe obrażenia, czyli jak na broń dla solda dość duże. Przez co w połączeniu z szybkim biegiem i niestety z tymi obrażeniami, które dostajemy zwiększone podczas noszenia go po ostatnim update'cie, dość ładnie się komponuje to, gdy szybko biegamy i jeszcze bijemy niemały damage. O, widzę, że tutaj ktoś ma chyba nową. Czy to jest tylko nowy? A nie, to jest wygląd tego zaszczepiacza. Zresztą mało kiedy z nim chodziłem. Okej. Okay. W ogóle przed tym, jak moją ulubioną... Znaczy nie, moją poprzednią ulubioną wyrzutnią była wyrzutnia wolności. Niestety ostatni update tak ją rozwalił, że ja już w ogóle z nią nie zamierzam jej kiedykolwiek założyć, chyba że z powrotem ją przywrócą taka, jak była. Jeśli się nie orientujecie, to zostało jej dodane, a zresztą odjęte, można powiedzieć. Odjęto jej minus 25% obrażeń od ataku, czyli teraz tak naprawdę no, nie opłaca się jej nosić, bardzo małe obrażenia nią zadajemy. O! I to jest właśnie to, co teraz lubię w tej broni. Widzicie, jak szybko zasuwamy, możemy podbiec sobie do apteczki i już mam więcej HP. Tak więc niestety teraz już nie chodzę z tamtą, a była moją ulubioną wyrzutnią. Nie dość, że zabierała normalne obrażenia, to jeszcze miała zwiększony attack speed. Znaczy, tak, prędkość pocisku, a nie attack speed. Dobra, weźmiemy sobie tutaj Rocket Jumpa, po apteczkę, zawsze to trochę więcej. <clears throat> Jeśli nie wiecie, jak się Rocket Jumpuje, na tej mapie wam nie będę pokazywał, może, ale to tylko może będę kiedyś robił, jakbyście chcieli poradnik do Rocket Jumpów. Ja absolutnie nie jestem jakimś świetnym Rocket Jumperem, ale jakieś tam podstawy znam. Co? A tak z podstaw całkowitych, to jeśli po prostu chcecie wyskoczyć wyżej niż tylko jak strzelacie o tak pod siebie, to musicie w tym samym czasie podskoczyć i kucnąć, czyli zrobić coś takiego jakby. No teraz dobra, beznadziejny był ten jump, ale to już nieistotne. Nie będę teraz na tej mapie, ona nie jest do rocket jumpów jakaś świetna. Za dużo tutaj mamy ścian i wszystkiego. Ale z drugiej strony bardzo fajna mapka na solda, bo są dość ciasne tutaj spy.
No i zabiłem go z tego. Już wiecie, jak to wygląda. <laughs> Fajna mapka na solda, bo dość ciasne są tutaj te obszary i po prostu możemy sobie soldem ranić wszystkich i osłaniać Intela i tak dalej. Dobra, zajdę jeszcze tutaj. Tak, spy. No i zabity. Znaczy asysta. Ale ja go odkryłem. Okej. Nie wiem, czy już mówiłem, chyba mówiłem, ale piszcie oczywiście w komentarzach swoje ulubione loadouty, ja sobie to poczytam. A tak jeszcze nawiązując do tego, że mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, że czytam wszystkie komentarze. No, nie spodziewałem się, że w konkursie będzie 15 tysięcy komentarzy, to może zboczę trochę z tego, co mówiłem. <laughs> Ale chyba wiadomo, o co chodzi. Tam sam tak większość osób napisało spam typu LLLL, XDDDD, AFK, AFK, AFK i tak dalej. Mam nadzieję, że nikt tam bota nie załączał, żeby ten... I obym teraz pomysłu wam takiego nie dał. Spy. Dobra, zabijmy go normalnie. Widzę, że Deadringera nie miał. Dobra, staty mam 16-5. Trochę widzę, że tutaj udało mi się je naprawić, bo na początku miałem niby też dodatnie, ale trochę takie gorsze. Okej, ile my tu już nagrywamy? A, jeszcze chyba dopiero nagrywamy z 9 minut, znaczy jeszcze z minutkę będziemy nagrywać. Lub sobie przejmiemy chociaż tego Intela. O kurczę, no. Teraz uciekamy z tym i będzie git. Powinniśmy go przejąć. I wydaje mi się, że będziemy kończyć właśnie tak odcinek, jeśli mnie tutaj nikt nie dogoni. O, medyk mnie dobrze nie może leczyć, przez to ja szybciej biegnę. No i niestety nie wygramy jeszcze przez te rundy, ale zawsze to drugi Intel. Czy ja w ogóle tego Intela niosę? Nie, ja go nie niosę w ogóle. Ja nie wierzę, jaki fail. No dobra. <laughs> Lol. Ale co? Aha, dobra, to może jeszcze zróbmy, że zamiast, żeby równo na czas skończyć, to zróbmy może, żebym zginął jeszcze raz. To będzie akurat. Zobaczymy może... Do czasu aż nie zginę będzie trwał odcinek. Czyli jeśli będę miał jeszcze na przykład załóżmy z 5 zabić, a 0 zgonów i cały czas będę żył, to odcinek się trochę przedłuży. Może na waszą korzyść, jeśli ktoś lubi sobie oglądać gameplaye. Mi akurat sprawia to dość przyjemność, od czasu kiedy mam tą nową kartę graficzną. Znaczy to już od dawna ją dość mam. No bo po prostu gram sobie w wielu FPS-ach. Klatek na sekundę mam na myśli. No i po prostu czuję się tak, jakbym grał normalnie, w ogóle nie czuję tego, tylko muszę komentować i wiecie. Okej. Oj, chyba padnę zaraz. Dobra, padłem. O, ładnie odbił moją rakietę. No i co ludzie, będziemy kończyć. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie oczywiście, jeśli odcinek wam się podobał. A jeszcze widzę, że mi przybyło około 100 subskrypcji na tym nowym konkursie, co zrobiłem teraz, tak więc mam nadzieję, że tych nowych widzów przywitam miło i że nie będą mnie unsubowali po tym konkursie. Pewnie kilku też takich będzie, no ale to już jest nieistotne. I co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Tutaj był Frodo. Na razie.